Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak zrobić jednostronicową aplikację, czyli taką aplikację, która ma tylko jedną stronę, a ma wiele różnych widoków. Czemu tak? Ponieważ tak w Bubble kropka io będzie po prostu nam działało szybciej, bo za pierwszym razem to pierwsze ładowanie będzie trwało dłużej, zładuje nam wszystkie te widoki, a potem szybko będziemy się między nimi przełączali i nawet jak użytkownik będzie sobie działał, wracał z jednego widoku do kolejnego, będzie mu to działało w miarę szybko. Kiedy byłyby to oddzielne strony, to za każdym razem to ładowanie byłoby od nowa, więc działałoby to wszystko dłużej. Jak coś takiego zrobić? Popro-, pokażę Ci prosty schemat.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Zrobimy sobie tutaj kilka rzeczy. Na początku zaczniemy od option seta, który pozwoli nam właśnie zdefiniować takie widoki. Więc robimy sobie nowy O S, mm, views, option set. Napiszemy sobie na przykład tutaj main, mm, settings i profile. Będziemy mieli tylko cztery, tak, trzy takie typy. OK, wracamy sobie, ustawiamy w layoutie naszej strony kolumnę. Założymy, że na górze chcemy mieć header, więc dodamy sobie nagłówek w postaci po prostu grupy, która będzie pusta. Damy sobie tutaj wysokość siedemdziesiąt pikseli, żeby dokładnie miał wysokości siedemdziesiąt pikseli, ale szerokość niech będzie od zera do nieskończoności, więc w ten sposób, ale bez fit width to content. To będzie po prostu header space. OK? I następnie dodamy sobie, żeby w tej naszym elemencie tutaj były jakieś przestrzenie między elementami, jakieś takie delikatne, na przykład tylko sześć pikseli. Oraz dodamy sobie właśnie ten nagłówek. Ten nasz nagłówek będzie typu floating group. Jego zrobimy sobie za pomocą reużywalnego elementu. Więc damy sobie header. Create, tworzymy sobie. Bierzemy sobie, że to jest typu nie grupa, tylko floating group, niech to będzie pływający, jest to nasz nagłówek, ok. Layout tego elementu ustawimy sobie, że default będziemy mieli tutaj różne rzeczy. Minimalna i maksymalna wysokość to jest siedemdziesiąt pikseli. Tak sobie ustawiamy, że nasz nagłówek ma. Tutaj minimalna szerokość możemy ustawić, niech będzie zero do nieskończoności, ale będziemy sobie pracowali na czymś szerszym, na przykład tysiąc dwieście. I co tutaj zrobimy i dodamy? Możemy zmienić sobie styl tego elementu, więc damy sobie na przykład
w shadow. Niech będzie shadow. Jeszcze zedytujemy go sobie i dodamy sobie jeszcze jakieś tło typu nie białego, tylko może coś troszeczkę delikatniejsze, ciemniejsze. Ok? I do tego wszystkiego my możemy się pobawić tu różnymi rzeczami, dodać na przykład przyciski. Ja nie będę tutaj robił szczegółów, ale ustawimy sobie, żeby wszystko nam tutaj było na środku. Jest w ten sposób, ale nasz header zrobimy typu row. Niech on nam rozrzuca to prawo, lewo, niech doda przestrzeni między elementami i tutaj każdy z tych elementów ustawimy sobie na środku. kontrol D kilka razy oraz ikonkę. Więc mamy sobie nasz nagłówek, tę ikonkę też ustawię na środku. Wracamy do strony głównej, dodamy ten właśnie nagłówek tutaj, jest na samej górze i zobaczmy sobie, ma dokładnie siedemdziesiąt pikseli. Dobrze, niech nam tak działa, niech się nazywa po prostu header. Ma-, wracamy sobie dalej. Niżej ustawimy sobie grupę, która będzie nam wyświetlała jakieś dane. Ja ustawię sobie grupę typu, yy, main. Okay. Ustawimy layout column, szerokość od zera do nieskończoności, wysokość też od zera do nieskończoności. Możemy oznaczyć fit height to content, to nam się tutaj rozsunie w dół. Mamy tutaj po prostu zwykłą kolumnę i tu będziemy wyświetlali sobie jakieś dane, konkretne widoki. W jaki sposób będziemy używali do tego U R L-a. Tutaj możemy w tych naszych przyciskach sobie z tego korzystać, więc zrobimy sobie może jeszcze w tym naszym headerze takie rozwiązanie z menu w taki sposób, że robimy sobie repeating group, ustawiamy sobie szerokość od zera do nieskończoności, wysokość również, niech będzie na środku wiersza, liczba wierszy nieograniczona, wysokość wiersza nieograniczona, albo zróbmy to wszystko w jednym wierszu, jednym, ale to kolumny sobie nie ograniczymy, więc tutaj róbmy zero, bierzemy sobie wszystkie nasze widoki, O S Views, All Views, ten przycisk przekopiuję do naszej repeating group, pozostałe przyciski sobie skasuję, więc mam sobie ten przycisk tutaj i tu mam fragment z tym Current Cells O S View Display sobie wyświetlimy. Zróbmy sobie tę naszą ikonkę jako pierwszą, Make First. Zróbmy sobie preview naszej aplikacji. Żeby to zrobić, musimy wrócić do indeksu. Jest, mamy preview. No i jeszcze podepniemy sobie w tym naszym headerze akcję. Jeżeli ktoś kliknął w ten właśnie przycisk, to coś będziemy z tym robili. Co takiego? Zróbmy sobie tutaj i po prostu pójdziemy do strony go to page. Idziemy zawsze do strony index i przekazujemy sobie dataset jako parametr. Więc ten parametr przekażmy sobie tutaj, dajmy go o nazwie view, po prostu view i przekazujemy, co ten przycisk właśnie wyświetla w polu display. Zobaczmy, jak to wygląda. Więc zobacz, klikam sobie main i mam tu view main. Klikam settings, mam view settings. Klikam profile, mam view profile. Więc teraz zostało nam tylko zrobić te wszystkie profile. Najlepiej zrobić to znowu jako reużywalne elementy, więc nazwijmy to sobie profile. To będzie już grupa.
Mamy grupę, ustawmy sobie jej znowu jakieś szerokości. Możemy tutaj ustawić sobie, żeby było na przykład osiemset pikseli szerokości. OK, i dodamy sobie tutaj tekst, który będzie nam mówił, że to jest po prostu profile. Więc napiszmy sobie ręcznie to. Profile, jakąś większą czcionką, na przykład H jeden. Ok, więc mamy sobie nasz profile i tak robimy, wypełniamy tutaj różne ile, inne elementy. Co mamy jeszcze do zrobienia? Na przykład settings, więc zróbmy sobie jeszcze nowy reużywalny element settings. Jest. Ok, wróćmy sobie tutaj i jeszcze mamy maina. Więc robimy sobie jeszcze jednego. Ten nasz settings. Znowu możemy sobie tak samo jak tamten ustawić, czyli szerokość na przykład tutaj tysiąc dwieście teraz, bo zakładamy, że to będzie więcej roboty. Ustawiamy sobie H jeden i piszemy settings jest. Mamy settingsy i jeszcze jeden add new, róbmy sobie main, ale teraz sobie skopiuję już fragment z settingsami, bo załóżmy, że tam było dużo podobnych wspólnych rzeczy i wpiszmy sobie tutaj main. Layout ustawmy znowu na tysiąc dwieście tego elementu, tej naszej całej grupy, tysiąc dwieście. W każdej z tych grup jeszcze pamiętajmy, żeby wybrać sobie jakiś styl, na przykład transparent. OK, tak samo tutaj settings, też żeby był transparent, żeby każdy element w naszej aplikacji miał jakiś właśnie styl, żeby nam łatwiej było to edytować. A teraz wracamy do naszej strony głównej i wykorzystujemy te wszystkie elementy, czyli bierzemy sobie naszego maina, wrzucamy i mówimy mu tak: nie wyświetlaj się, nie zajmuj przestrzeni, jeżeli się nie wyświetlasz, oraz wyświetlaj się tylko wtedy, kiedy w U R L-u, więc patrzymy sobie, co jest w naszym U R L. Yy, tutaj get data from page U R L, w polu view wyciągamy sobie option set O S views i patrzymy, czy ten option set jest równy main. I tu wtedy robimy wyświetlanie tego właśnie elementu. I teraz control D mi nie zadziała niestety, możemy ten main nazwać sobie po prostu main, robimy sobie profile i robimy sobie settings i wszędzie robimy podobną rzecz, czyli nie wyświetlamy, nie zajmujemy przestrzeni, jeżeli się nie wyświetla, nie wyświetlamy, nie zajmujemy przestrzeni, kopiujemy sobie ten warunek z U R L-em, copy, paste, zmieniamy, to jest profil, więc ustawiamy na profile i to jest settings, więc tu zmieniamy na settings. Jest. Wracamy, robimy preview naszej aplikacji, zobaczmy, jak to wygląda. Więc mamy sobie maina, jest tutaj view main, mamy settings, mamy settings i wyświetlają nam się ustawienia i mamy profil, wyświetla nam się profil. No i teraz jak odpalimy sobie naszą aplikację normalnie, w ten sposób, to tutaj wyświetli nam się pusta wartość, więc też możemy sobie zrobić coś takiego, takie wyłapać w naszej aplikacji, że jeżeli strona się załaduje, when page is loaded i nasz U R L,
U R L parametr jest pusty, to wtedy pójdziemy do strony, do strony z main. Więc idziemy go to page, idziemy do strony index, przekazujemy w parametrze view wartość maina, więc idziemy sobie do naszego option seta, jeszcze raz, option set, szukamy O S view, bierzemy maina i dajemy display. I tylko wtedy tak idziemy, kiedy nasz U R L jest pusty. Get data from page U R L, polu view, ten O S views is empty, empty, is empty. Wtedy sobie tak pójdziemy. Więc zobaczmy, odświeżymy sobie stronę i teraz automatycznie powinien mi za chwilę przejść do strony właśnie main. I jesteśmy na mainie, więc jeszcze raz kasuję sobie ten view main i jesteśmy znowu na mainie. I znowu możemy sobie gdzieś przejść w inne miejsce.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!